Cześć, siema, minął kolejny tydzień, zapraszam Was na podsumowanie tego tygodnia. Moim zdaniem dość dobrze wyszedł. Poniedziałek, zacznijmy od poniedziałku. Poniedziałek, przychodzi do mnie paczka, długo, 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 naprawdę długo wyczekiwana. Brakowało do tej ramy od pięćset jedenaście, <laughs> która jest tutaj, której już nie widać z tych śmieci. Brakowało tylnego koła. Jest te tylne koło. Przyszło. Koła przygnały do mnie aż z Bułgarii. E, ugadywałem się z facetem już gdzieś od początku grudnia. Trochę to przetrzymywałem, szczerze mówiąc, ze względu, że no liczyłem, że uda może mi się gdzieś znaleźć komplet takich kół w Polsce. E, niestety, a przynajmniej tylne, bo przednie e, akurat tam takim trochę trafem od innego modelu, ale akurat było takie samo zamienne z pięćset jedenaście miałem. No ale niestety tylnego koła nie udało mi się znaleźć i po prostu no pękłem, w końcu zamówiłem te koła od faceta z Bułgarii. Przednie jest w całości, ono tam się już moczy w ropie, zaraz Wam je też pokażę oczywiście. A jeżeli chodzi o tylne koło, to przyszło już rozebrane. Facet miał też pięćset jedenaście całą, robił sobie jakąś tam renowację, resztę części sprzedawał. E, ogólnie koło miało być w stanie tam dobrym. No i powiem Wam, że przyszła paczka, tak jak mówiłem, koło rozebrane. Oczywiście do obu kół, e, tu jest piasta tylna, tam widzieliście przednią, były dekle, komplet dekli, szczęki, no wiadomo, jest w stanie niezbyt. Ale no mam komplet dekli, które mogę sobie gdzieś tam wyszkiełkować, już przygotować, tak samo mam piastę. Są ślady od szprych, widać, że gdzieś to tam było luźne czy coś i po prostu się podznaczały, ale no wiadomo, jak przyjdą szprychy tutaj w to miejsce, to będzie dobrze. E, wygląda na to, że nie było nic tutaj naprawiane, kombinowane. W ogóle jest dosyć ciekawa sama w sobie ta piasta ze względu na jej kształt. E, ciężko, ciężko było z tym, no na szczęście się udało to znaleźć, nawet te pieniądze nie były jakieś tam tragiczne. Zębatka od pięćset szesnaście. No, nawet zębata od pięćset szesnaście pasuje. To jest w ogóle fajna aluminiowa. Ciekawe, czy to oryginalna, czy jaka niestety zużyta. Ale jest fajna, lekka. Widziałem, że są na Allegro, ale są stalowe. Także jest piasta, to chyba najważniejszy element. Tak jak mówiłem, przednie koło jakieś tam było, tyłu niestety nie. No i tu zaczynają się schody. Facet twierdził, że koło jest w dobrym stanie, że są wszystkie szprychy i obręcz jest spoko. Obręcz tu już widziałem, że jest do dupy. Na zdjęciu już było widać, że jest gdzieś tam... Ogólnie krzywa chyba to nie jest, ale no niestety, o, widzicie, tu jest trafiony rant. Damy sobie z nią spokój. Nawet nie będę jej sprawdzał, szczerze mówiąc, czy jest prosta, czy nie. Ten trafiony rant już moim zdaniem ją przekreśla. Piasta jest najważniejsza. No i już, co zauważyłem, to to, że tu jest wyłamana szprycha. Czyli przy rozbieraniu ktoś już zrobił coś mądrego. Poza tym, jak widzicie, jest ciekawej budowy w ogóle ta piasta. Tak wygląda, że ta wkładka tutaj żeliwna czy stalowa jest zanitowana. Tu, tu i tu. E, czy jakby ten element jest teoretycznie wymienny. Ogólnie nie jest zły. Damy sobie to do przetoczenia, żeby mi to zabielił. Przednie koło wyszło niestety gorzej, jest mocniej zużyte. I widzicie, tam są sześciokąty.
które tutaj później przedziewacie sobie śruby do mocowania zębatki. One na szczęście też nie są obrobione. Łożyska siedzą, łożyska to tam wiadomo kibel, nie, nie ma tulejek dystansowych, ale z tym sobie poradzimy, wszystko będziemy robili na bieżąco. Tak, szprychy. Szprychy miał być komplet, tak samo nyple. Nyple to od razu sobie olałem, bo wiedziałem, jakie one są już przy rozbieraniu tych kół tutaj. Wiedziałem, że to jest dramat, tragedia, że nyple są miękkie i na pewno się nie uda ich odzyskać, więc w ogóle olałem temat tak samo. No ale szprychy, nie ukrywam, że mi zależało. No i mam szprychy niestety takie, że po prostu ktoś je przy demontażu zniszczył. Pogiął wszystkie szprychy. Dodatkowo wszystkie szprychy noszą ślad, że ktoś przed odkręceniem nypli zaszlifowywał nyple sobie szlifierką czy czymś od góry. No i niestety wszystkie szprychy, tak samo jak widzicie i nypel, nosi ślad po prostu, że ktoś wszystkie po kolei zeszlifowywał od góry. I niestety te szprychy u góry są uszkodzone. Brakuje gdzieś pięciu, sześciu sztuk, może siedmiu. Widzę, że kilka jest już nadpękniętych, czyli no niestety, ale oczyściłem je z rdzy, bo były oczywiście zardzewiałe w ramach próby. Miałem nawet je ratować, miałem je tam poprostowywać, próbować coś z tym zrobić, ale stwierdziłem, że nie uda mi się uzyskać tych kątów tutaj, tym bardziej, że jest wewnętrzna, jest zewnętrzna. Nie wiem, czy mi się to uda pokazać. O, chyba tutaj. Jak widzicie, tutaj jest kąt prosty, tutaj jest ten kąt taki łagodniejszy i to jest inna szprycha. No i niestety Bartnik takich szprych w rozmiarze M cztery i pół, grubość drutu trzy dziewięć bodajże nie dorabia, ale na szczęście teraz wczoraj czy przedwczoraj udało mi się znaleźć firmę, która dorabia szprychy w rozmiarze gwintu M cztery i pół, grubość drutu też odpowiednią i jeszcze co najciekawsze zleca to do Czech. Koszt szprychy trzy albo trzy pięćdziesiąt z nyplem. Tak więc z wysyłką wychodzi gdzieś tam koszt z, w okolicach stu trzydziestu do stu czterdziestu złotych za taki komplet szprych, więc ostatecznie myślę, że nie jest tak źle i prawdopodobnie tak po prostu tą drogą pójdziemy. No i to była ta poniedziałkowa paczka numer jeden, czyli komplet kół. Kolejna paczka, teraz przeskoczymy sobie o dzień później, czyli na środę. Kolega Piotr odezwał się do mnie w sprawie przejściówki lampy od Harta do B trójki. Ja tam mniej więcej wiedziałem temat, coś mu tam nieco, nieco, nieco mu tam podpowiedziałem. No i podczas dyskusji okazało się, że kolega Piotr ma kilka części do C Z i że chętnie się ich pozbędzie za jakąś tam symboliczną kwotę. No i dogadaliśmy się. Nie są to może jakieś tam części pierwszej potrzeby, no ale komplet podnóżków to akurat fajna rzecz, tym bardziej, że do którejś z ram brakowało mi chyba do falty. Mamy półki nowego typu, seria pięćset, czyli tam pięćset szesnaście, pięćset czternaście, pięćset trzynaście. Wyglądają ok, no wiadomo, są jakieś tam pokaleczone, poobijane, no ale no to też nie jest sprzęt wystawowy, jest komplet półek razem ze sztycą, stary napinacz, jakiś tam kawałek boczka i wyglądało, że to jest motoplat, ale okazuje się, że to jest jakiś tam zapłon czechosłowacki P A L. Ktoś tutaj coś naprawiał, może to obkuł, nie wiem. W każdym razie jest przelotka, a to jest dosyć istotne, bo ja tej przelotki nie mam przy tamtym silniku, tam coś było niestety robione. No i chętnie się coś dowiedział na temat tego zapłonu. To, to wygląda, jakby to była jakaś podróbka, czeska podróbka motoplatu, no bo motoplat jest hiszpański. No i tak właśnie wyglądała zawartość paczki numer trzy środowej. No i między paczką numer jeden a paczką numer trzy, między poniedziałkową a środową była jeszcze paczka wtorkowa, czyli paczka numer dwa. I zobaczcie, co było w tej paczce numer dwa.
C Z Cross typ dziewięć osiem cztery, pojemność sto dwadzieścia pięć. No i co wy na to? To już jest mój drugi taki silnik. E, tak samo jak i ten pierwszy, te dziewięć osiem cztery, które leży sobie już od ponad roku i czeka. Tak samo jak ten poprzedni. E, ten silnik trafił mi się przypadkowo. Są dwie świece, dużo osób to zauważyło. E, I ja też na to zwróciłem uwagę. Byłem przekonany, że to jest patent e, jakiś klubowy, ale nie. To jest oryginalny odlew, ta głowica taka była. Byłem przekonany, że to działało na zasadzie tak jak w W S kach rajdowych, trialowych i tak dalej, że kiedy zdycha wam gdzieś tam na rajdzie jedna świeca, ściągacie fajkę, przepinacie na drugą, odpalacie i dzida. E, uświadomił mnie e, pan Tomek, który prowadzi stronę C Z Motocross, Jawa, Enduro, Polska i S D T. Link macie do tej, do tej strony na fejsie, w opisie filmu oczywiście, zajrzyjcie. I on mi tutaj uświadomił, że obie świece naraz dawały iskrę. Teraz powiem szczerze, komora spalania, bo już ja już tą głowicę ściągam, już wiem, w jakim on jest stanie. Komora spalania jest bardzo mała, podobno do tej w W S C cztery z daszkiem. No i te dwie świece no, bardzo dużą powierzchnię zajmują. I dwie iskry jednocześnie, lepsze spalanie mieszanki, no i poza tym taki backup w postaci, kiedy jedna ze świec niestety zdechnie. To są dwie zalety, które ja widzę i których się domyślam. Może ktoś wie coś więcej, chętnie się dowiem. Ogólnie co ciekawe, te, sil-, te świece obie są czeskie, P A L. Jedna i druga. Wyglądają na jakieś oryginalne. Ale dobra, przejdźmy do sprawdzenia stanu tego silnika. Zrzucę czapkę, zrzucę pokrywy i za chwilkę Wam jeszcze wszystko wytłumaczę. No i dobra, przygotowany pięciobiegowa skrzynia biegów. Ja już sobie ją sprawdzałem, cała zdrowa. Wszystkie koła zębate są całe, mają wszystkie zęby. Nie widać jakichś dziwnych śladów, zużyć, uszkodzeń. Na pewno trzeba by to przejrzeć i pewnie zdystansować. Brak tej górnej pokrywki z prowadnicą wodzików. No wiadomo, wodziki później chodzą po prowadnicy. Akurat jeżeli chodzi o tą prowadnicę pod pięciobiegową skrzynię z dziewięć osiem cztery, na szczęście nadmiarową mam, więc w tej kwestii, jakby w tej części silnika sprawa jest załatwiona i myślę, że wszystko jest ok. Wiadomo, trzeba to rozebrać, wyczyścić, umyć, bo tam tu śruba jest jakaś wpadnięta, jakaś podkładka, ale ogólnie i kły, i zęby w tej skrzyni biegów są całe, więc mega, mega naprawdę sprawa. Sprzęgła niestety brak, o tym wiedziałem już kupując ten silnik, brakuje sprzęgła. Jest, jest zębate, jest koło zębate, brakuje kosza z tarczami, przekładkami i tak dalej. Stan obu wałków zadowalający, wszystko wygląda dobrze. Same kartery, no wiadomo, tu jest trochę poobijana ta obudowa, ta pokrywa. Same kartery moim zdaniem są w porządku, wszystko wygląda naprawdę ładnie. No tu jest jakieś tam wyszczerbienie, no ale no to jest, nie jest sprzęt jakiś tam tak samo tutaj. To nie jest sprzęt do zabawy, to był sprzęt do orania, do upalania. I to jest jedna z pierwszych rzeczy, które mi się niby nie zgadzają. Z wiadomości, które udało mi się uzyskać od prowadzącego stronę, o której wspominałem przed chwilą, tu powinien być zapłon na magneto. I tak samo cewki powinny być, wiadomo, no też inne. E, jak widzicie, jest wirnik. Magneto nieco wymaga innego wału, podobno dłuższego. No wygląda na to, że ciekawe, czy ktoś to podmienił, czy podmienił może głowicę, bo ogólnie właśnie głowica zdradza, e, zdradza fakt, że powinno być magneto. Po numerach i po głowicy na dwie świece dowiedziałem się również, że Prawdopodobnie jest to siedemdziesiąty trzeci rok produkcji tego silnika, więc już troszkę czasu ma za sobą. Ogólnie jak widzicie, silnik się obraca i tutaj właściwie no, nawet nic złego się tutaj nie dzieje, żadnych problemów nie ma. Jeżeli chodzi, jeśli chodzi o ten dźwięk, to nie jest korbowód, to jest dźwięk między tutaj kołem zębatym, które jest na wale i które jest tutaj na sprzęgle, które sprzęgło jest luźne. On taki dźwięk generuje. Ogólnie jeżeli chodzi o cylinder, niestety nie dysponuję takim oświetleniem jak wujek Piston, ale spróbuję wam go tak ładnie pokazać w miarę całego. Widzicie? Ogólnie, y, ogólnie sam cylinder jest bez rys, nie jest porysowany, aczkolwiek jak widzicie tłok jest brudny i ma jakieś tam ślady po meteorycie. Podjedźmy nim do góry. Ogólnie ma też już spory luz, niestety. Brak śladów tak samo korozji, więc wygląda na to, że był w dobrych warunkach. Jednak głowica już nam mówi, że było jakieś bliższe spotkanie tutaj i coś tu się na odwalało. Widzicie, jest dosyć mocno poharatana. Zobaczcie, jaka malutka komora spalania jest tutaj. Jeszcze mniejsza jak w czwórce. Ciężko to w ogóle chwycić tutaj pod te światło, ale zobaczcie, jakie maleństwo i te dwie świece, nie? Także tutaj no, no ciekawa sprawa ogólnie z tymi dwoma świecami, no ale widzicie, jest pokaleczony. Być może jest to, być może to nawet jest i ten tłok, no bo on dosyć ma duży luz i no moim zdaniem miało prawo coś tutaj się stać. Na szczęście gładź nie nosi tutaj rys, nawet no próg trochę jest, czyli to musiało jakoś tam później chodzić. Prawdopodobnie ten silnik spokojnie można byłoby tutaj uruchomić w tym stanie, no ale wiadomo, jest to obarczone jakimś ryzykiem po prostu, jeżeli chodzi o jazdę, już ze względu na no ten luz, który jest moim zdaniem dość duży i ten, no po prostu raz, że o, widzicie, raz, że jest jakieś zużycie tutaj na korbowodzie, na łożyskowaniu tłoka, no to, no to, no to również sam tłok ma luz. To też jest moim zdaniem dość <laughs> ciekawa rzecz. W tamtym silniku, który jest na ziemi, ten dolot jest chyba nieruszany i tam jest chyba dwadzieścia osiem, trzydzieści. Jeśli chodzi o ten silnik, to już widać, że ktoś coś tutaj rzeźbił. Ja ogólnie łapki mam nie za duże, takie damskie bym powiedział. No zobaczcie. To palcowa na trzy palce, nie? Także on tu jest poszerzony, widać właściwie na maksa. Z tego co mierzyłem trzydzieści cztery milimetry, tak mierząc z grubsza. Ale nie jest to idealny okrąg, no ale ogólnie potęga. Także to jest właśnie ten zakup numer dwa. No i oczywiście muszę przyznać, że sporo, sporo w tej całej akcji wzięli udział widzowie, którym bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za aktywność, za wsparcie, bo w ogóle no, zgłasza się do mnie bardzo dużo osób, które mają części do C Z-y.
No, albo jeżeli nie mają, no to mi podsyłają namiary, no to po prostu to jest coś niesamowitego, pomagacie po prostu, no, że wy poświęcacie na to czas. Zaraz mówię, krótko po zakupie tego silnika, zaraz jeszcze, zaraz jeszcze dostałem wiadomość, że wyszła jakaś tutaj rama od C Z pięćset szesnaście w okolicach Kujawsko-Pomorskiego. E, już dostałem po prostu link dziesięć minut czy tam pięć po wystawieniu na O L X-ie, także ludzie nie śpią, ludzie szperają, także nie śpicie, nie szperacie, dziękuję wam bardzo, bo to jest po prostu mega, mega rzecz. Nie wszystko człowiek jest w stanie dostrzec, ale za te kontakty, za te namiary wam bardzo, bardzo dziękuję. No ogólnie wiadomo, nie zawsze się człowiek dogada, nie zawsze ta cena jest jakoś tam odpowiadająca, nie zawsze, nie zawsze się zdąży nawet, no ale naprawdę mega, mega rzecz. Dziękuję wam bardzo. Składam ten silnik z powrotem do kupy, e, zatykam w nim tutaj kanały, żeby nic się tam do niego nie dostało. No i parkuję go na razie gdzieś tam obok tej drugiej dziewięćdziesiąt czwórki, a ja spróbuję podejść te przednie koło od pięćset jedenaście, które moczy się już tam dwa trzy dni. Zobaczymy, jak pójdą te szprychy. No w każdym razie do dzieła. No i dobra, mistrze, koło jest rozłożone. Widzicie, piękna złota obręcz. Obręcz niestety jest lekko krzywa i ma wyrąbany gdzieś tu otwór albo na wentyl. O, tutaj ten. Zobaczcie, jaka locha. Wyrąbany otwór na e, wentyl albo na trzymak. E, ogólnie udało się. Powiem wam, że poszło to dużo, dużo lepiej niż tamte dwa poprzednie koła, które rozkładałem. Już wymoczone było w ropie. Nie, nie siedziało jakoś nie wiadomo jak długo, ale ogólnie poszło dość dobrze. Był jeden z najgorszych scenariuszy, jaki tutaj mógł się pojawić, czyli stanęły dwie szprychy ostatecznie. I to najgorsze jest to, że dwie naprzeciwko siebie. I wtedy nie możecie ich wysunąć z obręczy, bo gdy możecie wysunąć z obręczy szprychę, to możecie wtedy sobie troszkę tutaj inaczej zadziałać, złapać wimadełko, coś, a tak niestety, ale no <laughs> nie idzie tego zrobić. Jedną się udało ruszyć, druga niestety Franca pękła. Tylko ta jedna szprycha niestety mi pękła przy rozkładaniu tego koła. Pech, to właśnie jest pech. Ostatnia z nich pękła. Podgrzewałem palnikami, niestety. Może gdybym wymoczył ją jeszcze dłużej, to by to poszło. Niestety Mogłem, zbrakło mi cierpliwości. Odnośnie piasty. Są dwa dosyć duże rowy tutaj, widzicie, wyjechane. Trzeba będzie to dać na pewno do przetoczenia. Ale mam drugie takie koło, które ma wszystkie szprychy, także akurat tą szprychą coś tak mega nie przyjąłem. Ma brzydką trochę piastę, ale ma ładniejsze tutaj to wewnątrz yy, bęben. No tylko oczywiście trzeba je rozebrać, nie? Tutaj szprychy są trochę gorsze, pordzewiałe bardziej, no ale tą jedną brakującą na pewno z niego odzyskamy bez problemu. Wkładka jest dużo ładniejsza. Zobaczymy. Jest jeszcze chwila czasu z tym szkiełkowaniem, dlatego chyba wymoczymy te koło i spróbujemy tutaj te szprychy też pocisnąć. No i dobra, panowie i panie, nie przedłużając, myślę, że nie ma co tutaj już dłużej tego ciągnąć. Nowe zakupy widzieliście, moim zdaniem udane, coś tutaj było porobione. Jeżeli chodzi o Rometa, no to widzicie już pewnie niektórzy zauważyli, może został bez cylindra, cylinder jest zdjęty. Cylinder pojechał razem z głowicą, którą tutaj gdzieś Wam pokazywałem, pojechał do zrobienia, komora spalania będzie ogarnięta. Tak samo przy okazji dorzuciłem też głowicę dwudziestki czwórki do ogarnięcia, ma podobno to być na luty ogarnięty, mam nadzieję, że tak będzie, że będzie to do końca lutego temat zamknięty tych głowic, że mógł z tym podziałać. No ale mówię, cylinder też musiał do tego być, tłok też jakiś tam inny dałem z okienkami, no ale chodzi o kształt denka, więc to tam bez większego znaczenia. Na dzisiaj będzie tyle. Zachęcam Was oczywiście do subskrybowania kanału, do rzucania łapek, szczególnie tych w górę, do pisania komentarzy, do zaglądania na Face, do zaglądania na Instagrama. No i zachęcam Was również oczywiście do wspierania kanału poprzez serwis Patronite. Rzućcie sobie okiem, może któryś z progów Was zainteresuje. Dziękuję serdecznie wszystkim moim patronom, dziękuję wszystkim moim widzom, życzę Wam miłej niedzieli i trzymajcie się do następnego razu. Cześć!